Jurek Kolski z gimnazjalnej drugiej C ma stary model telefonu i bardzo się tego wstydzi. Nastolatek szuka sposobu, aby zebrać potrzebne pieniądze na zakup najnowszego smartfona.
Ej, siema, jak tam twój telefon?
<laughs> Oddałeś go już do muzeum?
Bardzo śmieszne chłopaki.
No nie wiesz, że on jeszcze dzwoni?
Cicho, to moja siostra. No hej, ja jestem biologicznej. Tak, wiem, wiem, zapomniałem. No, czekam.
Ej, czekaj, Beata tu idzie?
Co?
No.
Ale bomba!
Czemu bomba?
Bo twoja siostra to najładniejsza laska w szkole.
No, weź przestań, to ohydne.
On ma rację, Beata jest super, wszyscy moi znajomi się w niej kochają.
Wy tak na serio?
Jezu, twoja siostra to jest najlepsza laska w szkole.
E, młody, mam dla ciebie kanapki. No szybciej, bo się spieszę.
Dzięki, siostra.
Ej, musisz mnie z nią umówić, proszę.
Nie wiedzieli, że ma chłopaka?
No wiem, ale wiesz, dodam je na Facebooku, będę lajkował jej wszystkie zdjęcia.
Walnij się w głowę.
Ej, zapłacę ci.
Poważnie?
No tak, masz tu dwie dyszki, umów mnie z nią na przerwie.
No dobra, umowa stoi.
Dobra.
No szok, co oni widzą w mojej siostrze? Nie rozumiem tego. A jeśli Igor jest tak głupi, by zapłacić mi za spotkanie z nią, to ja w to wchodzę. Tym bardziej, że mega potrzebuję kasy. Mam tylko nadzieję, że Beata się zgodzi.
Siostra Jurka jest bardzo atrakcyjna i jego koledzy się w niej podkochują. Nastolatek nie wie, jak ją przekonać, by spotkała się z gimnazjalistą, który już zapłacił za randkę.
Taki blondyn, włosy ma podobne do mnie.
No ale o co w ogóle chodzi?
No mogłabyś z nim się spotkać i pogadać?
Słucham, a niby o czym?
No po prostu.
Jurek, daj mi spokój, serio, nie mam czasu na pierdoły.
Ale Beata, czekaj. Y, Musisz z nim pogadać, no bo wiesz, sytuacja jest taka, że zdechł mu pies, jest totalnie załamany.
O, biedna, co to był za pies?
To był husky.
Husky są przepiękne, ale mi przykro.
Dlatego pomyślałem sobie, że mogłabyś z nim spotkać, pogadać trochę, wiesz, wesprzeć go.
No, ale ja go w ogóle nie znam.
No i co z tego, Beata, ja już nie mogę patrzeć, jak on chodzi ciągle załamany.
No, strasznie mi przykro, no ale co ja mogę zrobić?
Po prostu z nim pogadaj, tyle.
No, no dobra, okej.
Dobra, dzięki. Zawsze mogę na ciebie liczyć. Idę go poszukać.
Okej.
Ale czad, dobrze, że w ostatnim momencie przypomniało mi się, że moja siostra ma mega słabość do psów. Kiedyś jakiej koleżance zdechł pies, to Beata przez dwa dni płakała. Teraz muszę tylko znaleźć Igora i powiedzieć mu, żeby grał załamanego i wszystko będzie dobrze. Jestem genialny, a kasa będzie moja.